Ty byłeś. Człowieku. Czy- Czego ty tak porabiasz? Pytam ciebie. Cze- Czego ty mnie męczysz?
To dobrze już.
Nie, niedobrze. Niedobrze. Musisz mi powiedzieć.
W banku byłem, musiałem dać te kulki, oddać losowi.
Co znaczy? Chyba widzisz mnie? Bo co? Bo już najebany jesteś. Zajebany, kurwa! Zajebany! Nie wkurwiaj mnie! Właśnie, co mnie nie wkurwiaj? Jak się odwinę, to kurwa zobacz. Patrz, ja się nie odwinę. Tfu! Tfu!
No, no, to kurwa na solo, no.
O kurwa, rzeczywiście! Kurwa! Ała, to wszystko boli.